Szare, listopadowe niebo wisiało nisko nad blokami warszawskiego Ursynowa, zlewając się w jedno z mokrym asfaltem. Wycieraczki w moim starym Oplu poruszały się w monotonnym, skrzypiącym rytmie, walcząc z deszczem, który mazał świat za szybą. Obok mnie, na fotelu pasażera, siedział Staś, z nosem przyklejonym do szyby, rysując palcem niewidzialne wzory na zaparowanej powierzchni. Jego plecak z superbohaterem leżał na tylnym siedzeniu, ciężki od książek i drugiego śniadania, które przygotowałam mu o szóstej rano. Typowy wtorek. Pośpiech, korki i cicha modlitwa, żeby zdążyć przed dzwonkiem. Kiedy wreszcie podjechaliśmy pod szkołę, deszcz na chwilę zelżał, jakby dając nam okno na ucieczkę. Pocałowałam Stasia w czoło, czując zapach szamponu truskawkowego i ciepło jego skóry. Leć, kochanie, bo się spóźnisz i nie zapomnij o wuefie. Spakowałam ci strój. Uśmiechnął się, zarzucił plecak na ramiona i wyskoczył z samochodu, dołączając do strumienia dzieci w kolorowych kurtkach płynącego w stronę szkolnych drzwi. Odprowadzałam go wzrokiem, dopóki nie zniknął w tłumie. Zawsze tak robiłam. To był mój mały, prywatny rytuał. Chwila spokoju, zanim wrócę do domu, do swoich projektów graficznych, do pustego mieszkania. Już miałam wrzucić bieg, kiedy mój wzrok przykuł znajomy samochód parkujący kilkadziesiąt metrów dalej, tuż za zakrętem. Czarny, lśniący S U V Grzegorza. Niemożliwe. Przecież mówił, że ma spotkanie na drugim końcu miasta, na Woli, o ósmej rano. Zmarszczyłam brwi, serce zabiło mi odrobinę szybciej. Może coś pomyliłam? Może spotkanie odwołali? Siedziałam jak sparaliżowana, patrząc na ten samochód, symbol naszego sukcesu, na który tak ciężko pracowaliśmy. I wtedy otworzyły się drzwi od strony pasażera. Wysiadła z nich kobieta, młoda, w czerwonym, eleganckim płaszczu, który odcinał się dramatycznie od szarości poranka. Poprawiła włosy, odwróciła się i nachyliła do środka, mówiąc coś do kierowcy. Śmiała się. Ten śmiech nawet z daleka był dźwięczny i beztroski. A potem zobaczyłam, jak dłoń kierowcy, dłoń mojego męża, wysuwa się i delikatnie gładzi ją po policzku. Gest tak intymny, tak naturalny i tak cholernie nie na miejscu, że poczułam, jakby ktoś wylał na mnie wiadro lodowatej wody. Kobietą w czerwonym płaszczu była pani Justyna, wychowawczyni Stasia, nauczycielka, o której mój syn opowiadał z takim podziwem. Poczułam falę mdłości, która podeszła mi do gardła. Obraz rozpadł się na tysiące ostrych kawałków, a każdy z nich wbijał mi się w serce. To nie mogła być prawda. Musiało istnieć jakieś logiczne wytłumaczenie. Złapałam się tej myśli jak tonący brzytwy. Może jej samochód się zepsuł. Może Grzegorz jako dobry Samarytanin po prostu ją podwiózł. Ale ten gest, ten dotyk na policzku. Nie było w nim nic z uprzejmości kolegi z rady rodziców. Była w nim czułość, zażyłość, obietnica. Patrzyłam, jak pani Justyna zamyka drzwi, macha ręką w stronę niewidocznego dla mnie Grzegorza, I rusza w stronę szkoły z torbą przewieszoną przez ramię. S U V odczekał chwilę, a potem powoli ruszył, mijając mój zaparkowany samochód. Przez przyciemnioną szybę nie widziałam jego twarzy, ale czułam na sobie jego spojrzenie. A może tylko mi się wydawało? Może to była paranoja, która już zaczynała kiełkować w mojej głowie. Siedziałam w milczeniu, z rękami kurczowo zaciśniętymi na kierownicy, tak mocno, że pobielały mi knykcie. Skrzypienie wycieraczek stało się ogłuszające. Świat na zewnątrz znowu się rozmazał, tym razem nie przez deszcz, ale przez łzy, które napłynęły mi do oczu. Tam, na tej szarej ulicy, w ten zwykły deszczowy wtorek, moje życie, które budowałam przez piętnaście lat, zaczęło pękać. Fundament, na którym stałam, zaufanie, właśnie rozpadł się w pył. Wróciłam do domu na autopilocie. Nie pamiętam drogi, nie pamiętam, jak zaparkowałam. Weszłam do mieszkania, które nagle stało się obce. To samo mieszkanie, które jeszcze dwie godziny temu było moim azylem, moją twierdzą. Zapach kawy, którą Grzegorz zaparzył rano, wciąż unosił się w powietrzu. Jego kubek stał przy zlewie. Na lodówce wisiał rysunek Stasia. Nasza trójka, trzymająca się za ręce pod tęczą. Patrzyłam na ten rysunek i czułam, jak coś we mnie umiera. Magdalena, kobieta, która miała wszystko pod kontrolą, perfekcyjna pani domu, matka, żona, freelancerka godząca pracę z życiem rodzinnym. Cała ta konstrukcja, cała ta fasada, którą tak starannie pielęgnowałam, waliła mi się na głowę. Nasze życie było jak dobrze naoliwiona maszyna. Poranki zaczynały się odgłosem ekspresu do kawy i wiadomości w radiu. Ja szykowałam śniadanie dla Stasia, kanapki do szkoły, a Grzegorz, zawsze w idealnie wyprasowanej koszuli, parzył nam kawę. Dzieliliśmy się planem dnia. Ja miałam spotkanie na Zoomie o dziesiątej, on lunch z klientem. Odbierałam Stasia ze szkoły, on wracał na kolację. Weekendy spędzaliśmy razem, wycieczki rowerowe do Lasu Kabackiego, wizyty u mojej mamy w Radomiu, wspólne gotowanie. Byliśmy wzorową parą, przynajmniej tak mi się wydawało. Ludzie nas podziwiali. Maja, jak ty to wszystko ogarniasz? Pytała moja przyjaciółka Kasia. A ja wzruszałam ramionami i mówiłam, że to kwestia organizacji i tego, że z Grześkiem jesteśmy zgranym zespołem. Zespół. Dobre sobie. Teraz to słowo smakowało jak trucizna. Kiedy zaczęły się te zmiany? Kiedy przestałam zauważać? Przewijałam w głowie ostatnie miesiące. Były znaki. Oczywiście, że były, tylko ja nie chciałam ich widzieć. Te nagłe, pilne spotkania po godzinach. Telefony, które odbierał, wychodząc do drugiego pokoju. Nowy, droższy zapach perfum, który kupił sobie dla poprawy nastroju. Ta dziwna dbałość o wygląd, codzienne wizyty na siłowni, nowe, markowe ubrania. Tłumaczyłam to sobie kryzysem wieku średniego.
Ma czterdzieści dwa lata, chce się poczuć młodszy, bardziej atrakcyjny. Wspierałam go, chwaliłam nową sylwetkę. Mówiłam, że wygląda świetnie. A on w tym czasie budował drugie życie. Życie, w którym nie było dla mnie miejsca. A najgorsze w tym wszystkim było to, że wplątał w to szkołę Stasia, jego świat, miejsce, które powinno być bezpieczne i niewinne. Pani Justyna, młoda, entuzjastyczna, pełna pasji. Staś ją uwielbiał. Na ostatniej wywiadówce mówiła, jaki jest zdolny, jak pięknie rysuje. Stałam tam, dumna matka, słuchając komplementów na temat mojego syna z ust kobiety, która prawdopodobnie sypiała z moim mężem. Jak długo to trwało? Tydzień? Miesiąc? Rok? Każda możliwość była jak cios w brzuch. Chodziłam po mieszkaniu jak w transie. Dotykałam przedmiotów, jego książek na półce, swetra przewieszonego przez krzesło, zdjęcia z naszych ostatnich wakacji w Chorwacji, na którym obejmował mnie ramieniem, a oboje śmialiśmy się do obiektywu. Czy już wtedy kłamał? Czy ten uśmiech był fałszywy? Czułam się brudna, oszukana, naiwna, głupia. Jak mogłam tego nie widzieć? Jak mogłam być tak ślepa? Usiadłam przy kuchennym stole, w miejscu, gdzie jeszcze rano piliśmy kawę, i rozpłakałam się. To nie był cichy szloch. To był krzyk rozpaczy, który wydobywał się z najgłębszych zakamarków mojej duszy. Płakałam nad straconymi latami, nad zdeptanym zaufaniem, nad przyszłością, która właśnie została mi odebrana. Płakałam nad moim synem, który został uwikłany w tę brudną grę dorosłych. I płakałam nad sobą, bo nie wiedziałam, co mam teraz zrobić. Konfrontacja? Ale co mu powiem? Widziałam cię z panią Justyną? A on odpowie, że ją podwiózł, że jestem histeryczką. Będzie zaprzeczał. Będzie mnie gaslightował, tak jak robił to od miesięcy, kiedy pytałam, dlaczego jest taki nieobecny. Jesteś przewrażliwiona, Maja. Mam dużo stresu w pracy. Jego standardowa odpowiedź. Potrzebowałam dowodu. Czegoś, czego nie mógłby podważyć. Ale sama myśl o grzebaniu w jego rzeczach, o szpiegowaniu napawała mnie obrzydzeniem. To nie byłam ja. Ja wierzyłam w szczerość, w rozmowę. Tylko jak rozmawiać z kimś, kto zbudował swoje życie na kłamstwie? Czas płynął. Deszcz za oknem nie przestawał padać. Musiałam się pozbierać. Dla Stasia. O czternastej musiałam być pod szkołą, uśmiechnięta, spokojna mama, jak co dzień. Musiałam zagrać w tym teatrze jeszcze przez chwilę. Poszłam do łazienki, obmyłam twarz zimną wodą, spojrzałam w lustro i zobaczyłam obcą kobietę z zaczerwienionymi oczami, bladą skórą i wyrazem bólu, którego nie dało się ukryć. Ta kobieta była na skraju przepaści. Musiałam zdecydować, czy skoczy, czy znajdzie siłę, by zawrócić. Gdy po południu podjechałam pod szkołę, serce waliło mi jak młotem. Każdy samochód, każdy przechodzień wydawał mi się podejrzany. Czekałam, aż Staś wybiegnie ze szkolnych drzwi, starając się oddychać miarowo. Bałam się, że zobaczę ją, panią Justynę, w czerwonym płaszczu. Co zrobię? Krzyknę?
Splunę jej w twarz? A może po prostu odwrócę wzrok pokonana? Na szczęście jej nie było. Staś wpadł do samochodu, rzucając plecak na tylne siedzenie. Był podekscytowany. Mamo, wiesz co? Będziemy robić jasełka. I pani Justyna powiedziała, że mogę być jednym z trzech króli. Będę miał koronę i wszystko. Mówił szybko, a jego oczy błyszczały. Poczułam ukłucie w sercu. Jego radość była tak czysta, tak niewinna. A ja musiałam udawać, że też się cieszę. Wspaniale, kochanie. To super. Będziesz najlepszym królem na świecie. Mój głos brzmiał obco, metalicznie. W drodze do domu Staś trajkotał bez przerwy o przygotowaniach, o swojej roli, o tym, co powiedziała pani Justyna. Każda wzmianka o niej była jak szpilka wbijana w moje serce. W domu odrobiłam z nim lekcję, podałam podwieczorek, włączyłam mu bajkę. Poruszałam się mechanicznie, uśmiech przyklejony do twarzy, ale w środku byłam kłębkiem nerwów. Czekałam na Grzegorza. Czekałam na konfrontację, chociaż wciąż nie wiedziałam, jak ją przeprowadzić. Wrócił po dziewiętnastej. Jak zwykle, zmęczony po ciężkim dniu. Pocałował mnie w policzek. Jego dotyk mnie sparzył. Cofnęłam się odruchowo. Spojrzał na mnie zdziwiony. Coś się stało, Maju? Nie, nic. Jestem zmęczona. Kłamstwo przyszło mi z łatwością. Przeraziło mnie to. Stałam się częścią tej gry. Podałam mu kolację. Jadł, opowiadając o swoim dniu, o spotkaniu na Woli, o trudnym kliencie, o korkach. Słuchałam go, a w głowie miałam tylko jeden obraz. Jego czarny S U V pod szkołą Stasia. Każde jego słowo było kłamstwem. Każdy gest był fałszywy. Patrzyłam na mężczyznę, z którym spędziłam połowę życia i nie poznawałam go. Był dla mnie obcy. Kiedy poszedł wziąć prysznic, zawahałam się. To była moja szansa. Jego telefon leżał na stoliku w sypialni. Wiedziałam, że to złe, że to naruszenie prywatności. Ale co mi zostało? Jaka prywatność, skoro on naruszył wszystko, co było dla nas święte? Z drżącymi rękami wzięłam telefon. Znałam kod. Nasza rocznica ślubu. Jakie to ironiczne. Przewijałam wiadomości. Nic, czysto. Sprawdzałam połączenia. Też nic podejrzanego. Messenger, WhatsApp, pusto. Był sprytny, zbyt sprytny. Albo ja byłam paranoiczką. Już miałam odłożyć telefon, kiedy coś mnie tknęło. Zajrzałam do galerii zdjęć. Przewijałam setki fotografii Stasia, naszych wakacji, rodzinnych imprez. I nagle w folderze ukryte znalazłam to, czego szukałam, a raczej to, czego bałam się znaleźć. Kilkanaście zdjęć. Ona w jego samochodzie.
Ona w restauracji. Ona w pokoju hotelowym, w jego koszuli. Selfie, na którym obejmowali się uśmiechnięci, szczęśliwi. Na jednym z nich całowali się. Zdjęcie miało datę sprzed trzech miesięcy. Trzy miesiące. Całe lato. Całą jesień. Kiedy ja planowałam remont kuchni, on planował schadzki. Kiedy ja martwiłam się przeziębieniem Stasia, on wysyłał jej miłosne wiadomości. Świat zawirował mi przed oczami. Usiadłam na łóżku, trzymając w ręku dowód jego zdrady. Nie było już wątpliwości. Nie było miejsca na tłumaczenia. Była tylko surowa, bolesna prawda. Siedziałam na krawędzi łóżka, wpatrując się w ekran telefonu, a dźwięk prysznica w łazience stał się ścieżką dźwiękową do końca mojego świata. Każde zdjęcie było jak policzek. Widziałam na nich Grzegorza, jakiego nie znałam od lat. Zrelaksowanego, roześmianego, z błyskiem w oku, który dawno zgasł w jego spojrzeniach kierowanych do mnie. Był tam szczęśliwy, z nią, z młodszą, beztroską wersją mnie samej. Poczułam ukłucie zazdrości tak ostre i fizyczne, że zaparło mi dech. Nie chodziło tylko o zdradę, o seks. Chodziło o intymność, o emocje, które dawał komuś innemu. O te wszystkie małe gesty, rozmowy, uśmiechy, które ukradł naszej rodzinie i podarował jej. Słyszałam, jak woda przestała płynąć. Szybko zablokowałam telefon i położyłam go dokładnie w tym samym miejscu, w którym leżał. Moje serce biło tak głośno, że byłam pewna, że je usłyszy. Wrócił do sypialni, owinięty ręcznikiem w pasie, z kroplami wody na ramionach. Uśmiechnął się do mnie. Wszystko w porządku? Jesteś jakaś blada. Chciałam krzyczeć. Chciałam rzucić mu tym telefonem w twarz i zapytać, jak mógł, jak mógł patrzeć mi w oczy każdego dnia, spać ze mną w jednym łóżku, jeść kolację, które mu gotowałam, wiedząc, że prowadzi podwójne życie. Ale zamroził mnie chłód. Lodowata furia, która była o wiele silniejsza niż gorący gniew. Wiedziałam, że jedna scena histerii niczego nie załatwi. Da mu tylko satysfakcję. Będzie mógł powiedzieć, że jestem niestabilna, że przesadzam. Nie, nie dam mu tej przyjemności. Zagrałam swoją rolę do końca. Tak, chyba coś mnie bierze. Położę się już. Odwróciłam się do niego plecami, udając, że zasypiam. Leżałam w ciemności, czując jego ciepło za plecami, słysząc jego miarowy oddech. Każdy wdech i wydech był jak tortura. Tej nocy nie zmrużyłam oka. Leżałam, planując. Moja rozpacz powoli ustępowała miejsca determinacji. Nie pozwolę mu się zniszczyć. Nie pozwolę mu zniszczyć Stasia. Następne dni były najdziwniejszym okresem w moim życiu. Prowadziłam podwójną grę. Byłam wzorową żoną i matką na pokaz, a w środku zbierałam dowody. Planowałam strategię wyjścia. Każdego dnia udawałam normalność. Robiłam zakupy, gotowałam obiady, pomagałam Stasiowi w lekcjach. Śmiałam się z żartów Grzegorza, pytałam o jego dzień, a potem, kiedy zasypiał, przeglądałam bilingi telefoniczne, które zamówiłam online. Znalazłam jeden numer powtarzający się dziesiątki razy dziennie.
Należał do niej. Sprawdzałam wyciągi z kart kredytowych, restauracje, w których nigdy nie byliśmy razem, hotele służbowe w miastach, w których nie miał żadnych klientów. Kawałek po kawałku składałam układankę jego kłamstw. Byłam metodyczna, zimna i precyzyjna. Moja praca graficzna wymagała dbałości o szczegóły i teraz wykorzystywałam te umiejętności w najgorszym projekcie mojego życia – dekonstrukcji mojego małżeństwa. Rozmawiałam z Kasią, opowiedziałam jej wszystko. Siedziałyśmy w jej kuchni, przy kubkach z herbatą, a ja mówiłam szeptem, jakbym bała się, że ściany mają uszy. Kasia słuchała w milczeniu, a kiedy skończyłam, przytuliła mnie mocno. Jej przyjaźń była jedyną stałą rzeczą w moim walącym się świecie. Maja, jesteś najsilniejszą osobą, jaką znam, powiedziała. Cokolwiek postanowisz, jestem z tobą, ale nie pozwól mu się upodlić. Te słowa dały mi siłę. Wiedziałam, że nie jestem sama. Zaczęłam też działać praktycznie. Skontaktowałam się z prawniczką specjalizującą się w sprawach rozwodowych. Umówiłam się na dyskretne spotkanie. Przedstawiłam jej sytuację, pokazałam dowody. Kobieta była rzeczowa i konkretna. Wyjaśniła mi, jakie mam opcje, jak zabezpieczyć siebie i Stasia. Po raz pierwszy od dnia, w którym zobaczyłam go pod szkołą, poczułam, że odzyskuję kontrolę. Grzegorz niczego nie podejrzewał. Był tak pewny siebie, tak zaślepiony swoim romansem, że nie zauważył mojej zmiany. Mój spokój brał za normalność, moje milczenie za zmęczenie. Był tak pochłonięty sobą, że stałam się dla niego przezroczysta, a to był jego największy błąd. Zbliżał się grudzień. Szkoła żyła przygotowaniami do jasełek. Staś codziennie ćwiczył swoją rolę. Chodził po domu w prowizorycznej koronie z tektury i recytował swoje kwestie. Był tak dumny i szczęśliwy, a ja patrzyłam na niego i moje serce pękało, bo wiedziałam, że jego idealny świat niedługo legnie w gruzach. I wiedziałam, że osobą, która wbiła w ten świat nóż, była jego ukochana pani nauczycielka. Przyszedł dzień przedstawienia. Szkoła tętniła życiem. Korytarze pachniały ciastem i igliwiem. Rodzice tłoczyli się w auli, która została udekorowana łańcuchami z papieru i gwiazdami z folii aluminiowej. Grzegorz przyjechał prosto z pracy, w garniturze, z uśmiechem taty roku na twarzy. Usiadł obok mnie, objął mnie ramieniem. Nasz mały aktor, powiedział z dumą. Uśmiechnęłam się do niego. To był ostatni raz. Znalazłam wzrokiem panią Justynę. Stała przy scenie, dyrygując małymi aniołkami i pasterzami. Była piękna. Wyglądała na szczęśliwą i spełnioną. Kiedy jej wzrok skrzyżował się ze wzrokiem Grzegorza, Zobaczyłam ten sam intymny uśmiech, który widziałam tamtego deszczowego poranka. Trwało to sekundę, ale dla mnie była to wieczność. To był ich świat, a my, reszta rodziców, byliśmy tylko tłem. Wtedy podjęłam decyzję. Wiedziałam, jak to zakończę. Nie w sądzie, nie w domu, w czterech ścianach. Zakończę to tutaj, w miejscu, gdzie ich kłamstwo zatruwało niewinność mojego dziecka. Przedstawienie było urocze. Dzieci, przejęte swoimi rolami, myliły kwestie, śpiewały fałszywie, ale wkładały w to całe serce. Staś był wspaniały. Wszedł na scenę z powagą godną prawdziwego monarchy, zaniósł swoje dary i wygłosił swoją kwestię bezbłędnie. Siedziałam w pierwszym rzędzie, a łzy płynęły mi po policzkach. To były łzy dumy zmieszane z niewyobrażalnym bólem. Grzegorz ścisnął moją dłoń. Widzisz? Nasz syn, najlepszy. Kiwnęłam głową, niezdolna wykrztusić słowa. Kiedy przedstawienie się skończyło, rozległy się gromkie brawa. Dzieci kłaniały się niezdarnie, a rodzice wstawali, robiąc zdjęcia. Pani Justyna weszła na scenę, żeby podziękować wszystkim za przybycie. Mówiła o ciężkiej pracy dzieci, o duchu świąt, o wspólnocie. Patrzyłam na nią i czułam tylko pogardę. Jej słowa były puste, fałszywe. Była hipokrytką. Po oficjalnej części rodzice ruszyli w stronę sceny, żeby pogratulować swoim pociechom. Grzegorz też wstał. Chodź, Maja, zrobimy sobie zdjęcie ze Stasiem. Pokręciłam głową. Idź sam, ja tu poczekam. Patrzyłam, jak podchodzi do Stasia, przytula go, podnosi do góry. Potem podszedł do pani Justyny. Uścisnął jej dłoń, mówiąc coś z entuzjazmem. Ona śmiała się, patrząc mu w oczy. Stali tak, idealny obrazek, dumny ojciec i oddana nauczycielka, a między nimi moje dziecko. To był ten moment. Wstałam. Czułam na sobie spojrzenia innych rodziców, ale nie dbałam o to. Podeszłam do nich powoli, z zimną precyzją. Kiedy stanęłam obok, Grzegorz odwrócił się do mnie, wciąż uśmiechnięty. Maja, właśnie gratulowałem pani Justynie. Wspaniałe przedstawienie. Mój głos był spokojny, opanowany, ale tak zimny, że samą mnie zaskoczył. Spojrzałam prosto w oczy nauczycielki mojego syna. Tak, przedstawienie było rzeczywiście imponujące, pani Justyno. Gratuluję talentu. I to nie tylko tego pedagogicznego. Uśmiech zamarł na jej twarzy. Zbladła. Spojrzała nerwowo na Grzegorza. On też przestał się uśmiechać. W jego oczach pojawił się strach. Zapanowała cisza. Kilku rodziców stojących najbliżej urwało w pół słowa. Zwróciłam się do Grzegorza, nie spuszczając go z oczu. Mówiłam cicho, ale dobitnie, tak żeby wszyscy wokół słyszeli. Grzegorz, podaj mi kluczyki do samochodu. Staś i ja wracamy do domu. Zmarszczył brwi, próbując ratować sytuację. Maja, co ty? Porozmawiajmy w domu. Nie, przerwałam mu.
Nie mamy już o czym rozmawiać. Kluczyki. Wyciągnęłam rękę. Patrzył na mnie przez chwilę, zszokowany moją postawą. W końcu, pokonany, sięgnął do kieszeni i podał mi kluczyki. Wzięłam je, czując chłód metalu na skórze. Potem kucnęłam przy Stasiu, który patrzył na nas wielkimi, zdziwionymi oczami. Uśmiechnęłam się do niego najcieplej, jak potrafiłam. Chodź, królewiczu, jedziemy do domu, zrobimy sobie gorącą czekoladę. Wzięłam go za rękę, a drugą chwyciłam jego plecak. Nie obejrzałam się za siebie. Ruszyłam przez tłum rodziców, którzy rozstępowali się przede mną jak Morze Czerwone. Czułam na plecach ich spojrzenia, słyszałam szepty, ale szłam z podniesioną głową. Wyszłam ze szkoły, z tego budynku pełnego kłamstw i hipokryzji, prowadząc za rękę jedyną ważną dla mnie osobę. Tam, na oczach wszystkich, zakończyłam swoje małżeństwo. Nie krzykiem, nie płaczem, ale godnością. Droga do domu upłynęła w dziwnej ciszy. Staś, zazwyczaj gadatliwy, tym razem milczał, jakby instynktownie wyczuwał gęstą atmosferę w samochodzie. W końcu zapytał cicho: Mamo, dlaczego tata z nami nie wrócił? To było pytanie, którego się bałam, ale na które musiałam odpowiedzieć. Zatrzymałam samochód na naszym parkingu, zgasiłam silnik i odwróciłam się do niego. W półmroku oświetlonym przez latarnie uliczne widziałam jego zmartwioną twarz. Skarbie, dorośli czasem się kłócą. Tata i ja musimy sobie kilka rzeczy przemyśleć i przez jakiś czas będziemy mieszkać osobno. Ale on wróci, prawda? W jego głosie była nadzieja, która łamała mi serce. Nie wiem, Stasiu, ale wiesz co? Niezależnie od wszystkiego, ja i tata zawsze będziemy cię kochać najbardziej na świecie. To się nigdy nie zmieni. Jesteś dla nas najważniejszy. Przytulił się do mnie mocno. Czułam, jak jego małe ciało drży. Trzymałam go w ramionach, wdychając zapach jego włosów i obiecałam sobie, że zrobię wszystko, żeby go przez to przeprowadzić, żeby jego świat ucierpiał jak najmniej. Reszta wieczoru była surrealistyczna. Zrobiłam mu gorącą czekoladę, tak jak obiecałam. Oglądaliśmy razem bajkę, leżąc na kanapie pod kocem. Udawałam, że wszystko jest w porządku, ale każdy dzwonek telefonu, każdy dźwięk na klatce schodowej sprawiał, że zrywałam się w napięciu. Grzegorz dzwonił kilkanaście razy. Nie odebrałam. Pisał wiadomości. Maja, musimy porozmawiać. To nie tak, jak myślisz. Nie rób tego Stasiowi. Ostatnia wiadomość była najpodlejsza. Próbował użyć naszego syna jako tarczy. Skasowałam wszystkie wiadomości bez czytania do końca. Nie było już nic do powiedzenia. Kiedy Staś zasnął, wreszcie mogłam przestać udawać. Usiadłam w kuchni, w ciszy pustego mieszkania i pozwoliłam sobie na łzy. Ale to był już inny płacz. Nie było w nim histerii ani rozpaczy. Była ulga. Był smutek po stracie, Ale też poczucie, że zdjęłam z siebie ogromny ciężar. Koniec z kłamstwami. Koniec z udawaniem. Zaczynał się nowy, przerażający, ale prawdziwy rozdział. Następnego dnia Grzegorz przyjechał rano, zanim odwiozłam Stasia do szkoły. Byłam na to przygotowana. Nie wpuściłam go do środka. Rozmawialiśmy na klatce schodowej. Wyglądał okropnie. Był blady, miał podkrążone oczy. Błagał, przepraszał. Obiecywał, że to skończy. Mówił, że to był błąd, że nic dla niego nie znaczyła, że kocha tylko mnie i Stasia. Słuchałam go w milczeniu. Jego słowa odbijały się ode mnie jak od szklanej ściany. Było za późno. Zdrada nie była tylko fizyczna. On zdradził nasze zaufanie, naszą przyjaźń, nasze wspólne plany i marzenia. Zdradził pamięć o każdym dobrym dniu, który przeżyliśmy. Grzegorz, spakuj swoje rzeczy, kiedy będziemy w szkole. Daję ci dwie godziny. Potem wracam i zmieniam zamki, powiedziałam spokojnie. Patrzył na mnie z niedowierzaniem. Maja, nie możesz. To też mój dom. To jest dom mojego syna. A ty sprowadziłeś do jego życia kogoś, kto nigdy nie powinien się w nim znaleźć. Zrobiłeś to w najgorszy możliwy sposób. Nie ma dla ciebie powrotu. Odwróciłam się i zamknęłam mu drzwi przed nosem. Kiedy wróciłam ze szkoły, jego rzeczy już nie było. Na stole leżały jego klucze do mieszkania. Puste miejsce w szafie, brak jego butów w przedpokoju, pusta półka w łazience. Te widoki przyniosły mi dziwny spokój. Mieszkanie na nowo stało się moje, nasze, moje i Stasia. Zaczęło się trudne nowe życie. Musiałam wyjaśnić sytuację mojej mamie, która oczywiście była w szoku. Musiałam stawić czoła szeptom sąsiadów i spojrzeniom innych matek w szkole. Wieść o tym, co stało się na jasełkach, rozeszła się lotem błyskawicy. Niektórzy mnie podziwiali, inni potępiali za publiczne pranie brudów. Nauczyłam się nie przejmować tym, co myślą inni. Skupiłam się na Stasiu. Był zdezorientowany i smutny. Tęsknił za tatą. Zorganizowałam mu spotkania z psychologiem dziecięcym, który pomógł mu zrozumieć i oswoić nową sytuację. Grzegorz spotykał się z nim w weekendy. Na początku próbował wykorzystywać te spotkania, żeby wybielić się w oczach syna i oczernić mnie. Ale Staś był mądrym dzieckiem. Widział więcej, niż nam się wydawało. Po kilku tygodniach pani Justyna złożyła wypowiedzenie. Podobno nie mogła znieść atmosfery w pokoju nauczycielskim i spojrzeń rodziców. Jej odejście było dla mnie cichym zwycięstwem. Sprawiedliwości stało się zadość, chociaż nie przyniosło mi to satysfakcji, a jedynie poczucie zamknięcia pewnego etapu. Mijały miesiące. Wiosna zastąpiła zimę. Powoli, krok po kroku odbudowywałam swoje życie. Rzuciłam się w wir pracy. Moje projekty graficzne zaczęły zdobywać uznanie. Dostałam kilka dużych zleceń. Niezależność finansowa dała mi ogromne poczucie siły i bezpieczeństwa. Zaczęłam chodzić na jogę, spotykać się z Kasią i innymi przyjaciółkami. Odkrywałam na nowo siebie, nie jako żonę czy część pary, ale jako Magdalenę. Kobietę, która lubiła długie spacery, kino niezależne i malowanie akwarelami, o czym zapomniała na wiele lat. Zaczęłam odnajdywać radość w małych rzeczach. W porannej kawie pitej w ciszy, w śmiechu Stasia, w zapachu deszczu na rozgrzanym asfalcie. Były trudne dni. Dni pełne samotności i zwątpienia, ale było ich coraz mniej. Pewnego popołudnia, wracając z zakupów, zobaczyłam Grzegorza. Czekał na mnie pod blokiem. Był szczuplejszy, wyglądał na zmęczonego. Powiedział, że chce spróbować jeszcze raz, że zrozumiał swój błąd, że poszedł na terapię. Mówił, że tęskni, że beze mnie jego życie nie ma sensu. Patrzyłam na niego i po raz pierwszy od miesięcy nie czułam ani gniewu, ani bólu. Czułam tylko obojętność, a może nawet trochę litości. Był dla mnie obcym człowiekiem, który opowiadał o przeszłości, która już mnie nie dotyczyła. Grzegorz, życzę ci wszystkiego dobrego. Naprawdę. Mam nadzieję, że ułożysz sobie życie, ale beze mnie. Nasz rozdział jest zamknięty. Powiedziałam i odeszłam, nie oglądając się za siebie. Tego wieczoru, kładąc Stasia spać, czytałam mu książkę o rycerzach i smokach. Kiedy zasnął, pogłaskałam go po włosach. Patrzyłam na jego spokojną twarz i czułam ogromną wdzięczność. Przeszliśmy przez piekło, ale wyszliśmy z niego silniejsi. Ja odzyskałam siebie, a on nie stracił poczucia bezpieczeństwa, bo miał matkę, która była dla niego murem. Nie wiedziałam, co przyniesie przyszłość. Może kiedyś znowu się zakocham, a może nie. Ale wiedziałam jedno. Nigdy więcej nie pozwolę, by moje szczęście zależało od kogoś innego. Zbudowałam je na nowo, na własnych warunkach, na fundamencie siły, godności i miłości do mojego syna. I to był fundament, którego nikt i nic nie mogło już zniszczyć. Stałam przy oknie, patrząc na światła miasta. Tamtego deszczowego poranka wydawało mi się, że moje życie się skończyło. Ale tak naprawdę ono dopiero się zaczynało. Jeśli ta historia poruszyła cię i chcesz usłyszeć więcej, zasubskrybuj nasz kanał i zostaw komentarz ze swoimi przemyśleniami.